I tak zapłacisz jakąś cenę. Pytanie teraz, czy ona będzie tego warta, czy grubo przepłacisz? Jeżeli wybieramy coś, to kosztem czegoś innego. Na przykładzie, wybieram życie w trzeźwości, to podświadomie już wiem, może i świadomie już wiem, ale podświadomie na pewno, że jeżeli wybiorę to życie, to jest sto procent pewności, że większość, jak nie wszyscy, moi znajomi, rodzina, nie wiem z kim tam byłeś na przykład w tym uzależnieniu, odpadną. Bardzo często właśnie to blokuje nas przed podjęciem pewnej decyzji i pójściem za tym, bo wiemy, że musimy coś poświęcić. Nawet jeżeli nie masz tego uświadomionego bardzo, to w podświadomości właśnie to jest. Wiemy, że coś stracimy. Na pewno jakieś takie bezpieczeństwo, co-, coś znanego. Właśnie ten umysł będzie nas tutaj mocno trzymał. Ja długo, <laughs> bardzo długo próbowałam wyjść z uzależnienia. Ja paliłam, e, marihuanę. Ale nie byłam w tym sama. Też nie weszłam w to sama, tak jakby dołączyłam. I doskonale wiedziałam, że jeżeli ja stanę w swojej prawdzie, to jest ogromna szansa, że ktoś nie będzie miał ochoty dołączyć i jest ogromna szansa, że nie będziemy mogli razem iść dalej. Dlatego bardzo mnie to blokowało. Bardzo długo mnie to blokowało. Były próby kompromisów. Na zasadzie dobra, okej, to nie codziennie, ale od czasu do czasu, nie? Do imprezki. A, weekendzik, a ten. <laughs> Przy uzależnieniach nie ma kompromisów. Nie masz nad tym kontroli. Jeżeli raz się uzależniłeś, nie, nie ma opcji potem bawić się w jakieś takie kompromisy. Tu albo wchodzisz w zupełnie nową drogę, albo dalej taplasz się w tym główienku. Taka jest prawda. Każda nowa droga jest kosztem tej starej. To stare musi całkowicie zniknąć, musi spłonąć, musi się zniszczyć, zawalić, wszystko musi runąć, żeby mogło powstać coś nowego. I to jest ta cena, którą płacimy. Poprzez nasze różne wybory, poprzez chęć naszej zmiany, kreacji i tak dalej, i tak dalej. I uważam, że akurat to jest ta cena, którą warto zapłacić.
Bo to jest ta droga Boga. Bóg dosłownie wyciąga do ciebie rękę i mówi: chodź, ja cię poprowadzę. To jest, to jest ta droga w momencie, kiedy ty idziesz za głosem swojej duszy. Ty czujesz, że masz coś zrobić i ty idziesz i ty chcesz być prowadzonym. Będzie bolało, to będzie trudne, ale to wszystko, wiesz, do czego będzie zmierzało? Do twojego zdrowia, do uzdrowienia, do szczęścia, do miłości, do wzrastania. To się dzieje, kiedy wybierasz drogę swojej duszy i idziesz za głosem swojej duszy. No, przyjrzyjmy się teraz na przykład hmm, ludzie sukcesu. Nie? Taki wielki człowiek sukcesu odniósł to i to w życiu. Mm, okej, okej, fajnie. A teraz mi pokaż, jakim kosztem. Jeżeli ktoś odniósł taki wielki sukces, nieważne w czym, nie obchodzi mnie w czym, w czymś, w czymkolwiek, ale przy okazji stracił zdrowie, jego dzieci, jego małżonka czy, czy, czy mąż nienawidzą tej osoby, skrzywdził te osoby, skrzywdził wiele innych osób, szedł po trupach do celu. Jeżeli było to kosztem swojego życia prywatnego, na zasadzie, że żyje tylko i wyłącznie tym i nie umie i nie może i nie jest w stanie się odkleić, to tutaj mocno bym się zastanowiła, czy to aby na pewno jest człowiek sukcesu. Dla mnie człowiek sukcesu to człowiek, który jest prowadzony przez Boga, przez swoją duszę, no do sukcesu. To tak powiem tak, każdy jest z nas, jest prowadzony do jakiegoś sukcesu. Każdy ma e, inny cel naszego życia. Jeżeli dojdziesz do tego celu, który zamierzyła twoja dusza, to jest niesamowity sukces. Nieważne, czy to jest globalnie, czy to nie jest globalnie, czy wiesz o tym tylko ty i twoja rodzina. Sam fakt tego, że na przykład, nie wiem, udało ci się wyjść z uzależnienia, już, już jest niesamowitym sukcesem. Ale ludzie, którzy stawiają swoje ego, swoje chcieństwo, władzę, siebie na pierwszym miejscu, pieniądze, to nie są dla mnie w ogóle ludzie sukcesu. To jest właśnie to wymuszanie pewnej drogi. I właśnie za to płacimy bardzo dużo i mocno przepłacamy. Przepłacamy to naszym zdrowiem, bo ewidentnie dusza ci pokazuje, nie, ej, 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 zwolnij, bo może nie tędy droga, może nie ten kierunek, weź się, weź się, uspokój w ogóle. I zaczynasz chorować, zaczyna coś się dziać, zaczynają chorować twoje dzieci. Co dzieje się? Ale ty nie. Ty idziesz dalej, będziesz przeć.
Bo twoje widzimisię jakieś jest dużo ważniejsze niż to, że Bóg daje ci znać, ej, ej, poczekaj. Może chwileczkę, zaglądnij, co, co, co się dzieje i co ty robisz i po co ty to robisz. Znam wspaniałe y, małżeństwo, które ma po dwa, trzy biznesy, każdy z osobna. Mają do tego trójkę dzieci i każdy z nich ma jeszcze do tego swoje pasje. Każdy z nich ma czas, ma siłę, ma energię do tworzenia tych biznesów, tych przestrzeni, do zajmowania się tymi dziećmi. Mają wspaniałą rodzinę, e, mają wspaniałą więź i do tego każdy z nich ma jeszcze czas dla siebie. I to, co ja zauważyłam, to było to, że oni wybrali drogę Boga. Oni wybrali drogę mm, pokory, drogę cierpliwości, drogę prowadzenia przez swoje dusze. Oni zaufali. Wiele ich decyzji było totalnie nielogicznych. Ale było takie, no czuję, że mam tak zrobić. I wyszło. Oni na pierwszym miejscu nie mają pieniędzy. Pieniądze dla nich to tak naprawdę był skutek uboczny tego, co robili. To, co oni głównie robili, to oni chcieli służyć innym. I nie było to tak, że to z dnia na dzień pyk i stało się. To było ich systematyczną pracą, samodyscypliną, pokorą, prowadzeniem, modlitwą, płynięciem z flow. I doszli do takiego momentu, że pracują dla zabawy i generalnie <laughs> wręcz wygląda, jakby życie dla nich było no, no zabawą. Niesamowita lekkość. A dla kontrastu są ludzie, którzy nie mają w sobie tej cierpliwości, tej pokory. Oni idą w życie i to, to nie jest to, że oni idą po to, aby się uczyć, tylko oni idą po to, aby coś osiągnąć, aby coś znaczyć. Oni muszą udowadniać sobie i innym swoją wartość. I stąd ganiają za tymi pieniędzmi. Są w stanie po prostu zaprzedać swoją duszę, poświęcić się wiele razy, sprzedać się, żeby coś sobie, komuś udowodnić, żeby mieć więcej. To nie jest sukces. To nie jest sukces. No ale dobra. Wymuszanie. Gdzie jest jeszcze wymuszanie? <laughs> No, że pracuję z kobietami i spotykam się z nimi, czy to na takich spotkaniach indywidualnych, czy to na grupowych.
Bardzo często pojawia się temat zmieniania mężczyzny, ale przy okazji też nawet nie, że sugestii pierścionka czy ślubu, czy dziecka, ale właśnie wchodzi tutaj już takie trochę, trochę, trochę bardzo wymuszanie. No nie dziwię się, że takie kobiety do mnie trafiają, bo ja byłam w tym samym miejscu. <laughs> I mi się udało wymusić pierścionek. I powiem Ci teraz tak. Słuchaj tego, co mówi Ci rzeczywistość. Słuchaj tego, co mówi Ci mężczyzna. Oni wiedzą, co chcą, oni wiedzą, na co są gotowi, a na co nie są gotowi. Nie żyj jakąś złudną nadzieją, że ty go zainspirujesz, ty go nawrócisz, bo on może to zrobić dla świętego spokoju, tak zwany zrobię to dla ciebie, ale ty zawsze to będziesz czuła. Jeżeli to nie wypłynie od niego, to też, a może to mały znak, że to nie ten mężczyzna? To nie z tym mężczyzną masz być? A może to jest twoja lekcja postawienia granic i ukochania siebie bardziej? Nie wymuszania, tylko zaakceptowania, bo jeżeli ty chcesz go naprawiać, ty chcesz go tam, wiesz, inspirować, bardzo nachalnie, to tutaj ciężko mówić o miłości, bo miłość jest wolnością. I ty albo kogoś akceptujesz, albo nie. I jeżeli ty chcesz kogoś tak usilnie e, przekabacić na swoją stronę, to tutaj naprawdę mocno bym się zastanowiła nad miłością, a tak właściwie ta, nad miłością do, do siebie. Dlaczego nie kochasz siebie na tyle, aby powiedzieć, że odchodzę? Że wychodzę z tego? Bo to nie jest dla mnie. Po prostu wartości mamy inne, nie dogadamy się. I możesz, możesz, możesz wymusić w swojej rzeczywistości wszystko. Wszystko, co chcesz. Ale zauważyłam, że to, co jest od Boga, przychodzi w niesamowitej lekkości. Wiesz kiedy? Kiedy ty jesteś na to gotowy, jest odpowiedni moment na to. I teraz właśnie chcę ci przekazać, że to nie jest tak, że no to, to ja teraz będę siedzieć i będę czekać, aż się wszystko poukłada. Mm. Ja bym powiedziała tak, y, przygotuj się. Zacznij się przygotowywać. Rusz energię do tego. Ale skoncentruj się na drodze i czerp fun z drogi. Nie oczekuj efektów. Nie, nie, nie patrz na te efekty. Dostrajaj się do rzeczywistości, której pragniesz, ale nie wymuszaj jej. Pracuj nad sobą, nad swoim mindsetem, nad swoim przekonaniem, nad połączeniem z Bogiem. Módl się.
Módl się i po, po, poczuj swoją moc. Bo to, co w tobie, to na zewnątrz i to wypłynie, jeżeli w tobie będzie ta niesamowita obfitość, ta niesamowite poczucie bezpieczeństwa, ta niesamowita miłość, to jeżeli ty poczujesz, kim naprawdę jesteś, to ty z nikim i z niczym nie walczysz. Nie musisz, nie potrzebujesz. Masz wszystko.